Witajcie moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim niestandardowym filmem. Nic podobnego nie nagrywałam jeszcze na tym kanale i będzie to recenzja na nowy tarot, który nazywa się Nigdy nie wątp. Dostałam tę kartę od Agnieszki z kanału Gwiazda Tarot dla Kobiet i pod filmem zostawię Wam link do sklepu, gdzie można te karty zakupić. Mam je nie tak dawno, około tygodnia, być może nieco więcej, ale już z nimi troszeczkę popracowałam. Wyciągałam sobie karty dnia, robiłam sobie rozkłady, więc myślę, że mogę podzielić się swoją opinią na temat tej talii. Zrobimy w taki sposób, pokażę Wam, jak się prezentuje każda karta, a na sam koniec zrobimy taki malutki rozkładzik, odpowiemy sobie na pytanie, w co nie powinniśmy wątpić. I tak, pierwsze co zauważyłam i co jest moim zdaniem ogromną zaletą tej talii, że są lekkie i bardzo przyjemne w tasowaniu. Karty się nie sklejają, tasuje się je świetnie, przyjemnie. I jeśli mówić o lekkości, to odnosi się nie tylko do wagi <laughs> samej talii, ale też jeśli chodzi o energetykę tych kart. Energetyka lekka, przyjemna, optymistyczna, nastawiająca nas na rzeczy pozytywne, która pomaga nam jakby dostrzec swoje możliwości. I też zauważyłam, że tutaj dużo kobiecych obrazów, więc talia świetnie się nadaje do pracy z kobietami, z tymi zagadnieniami życiowymi, z którymi się spotykamy tutaj na tej ziemi. Też bardzo fajne kolory, takie żywe. I to też ważne i ma taki efekt terapeutyczny. Więc ja bym tą talię też mogła polecić dla osób, kto na przykład chce pracować z tarotem, ale boi się tej klasycznej talii. No, tam niektóre karty, które nie wszystkim mogą się podobać, tam symbolika i tak dalej, są jakieś blokady. To właśnie ta talia na pewno Was nie nastraszy. Tutaj nie ma przerażających obrazów i z nią właśnie pod tym kątem bardzo łatwo się będzie pracować. Też karty łatwe w interpretacji. Tutaj nie ma nie wiadomo jakiej symboliki, gdzie trzeba tam się uczyć kabały, tam numerologii, astrologii, jakichś tam innych dziedzin ezoteryki. Wszystko jasne, wszystko intuicyjnie się odczytuje. Z mojego doświadczenia, co ja tutaj troszeczkę popraktykowałam, u mnie znaczenie kart odgrywały się tak jak klasyczny Waite. Ale myślę, że pracując z tą talią można też wzbogacić swoje interpretacje w takie nowoczesne szczegóły, ponieważ tutaj pokazane Realia teraźniejszego życia. My tutaj widzimy miasto, życie socjalne, czyli te realia, które no, mamy teraz, w dzisiejszych czasach, nie wtedy, kiedy tam się tworzyły te pierwsze talie tarota, bo czasy się zmieniły, więc myślę, że pracując z tą talią można też jakby wzbogacić swoje odczyty w takie szczególiki. No i zobaczymy, jak się prezentują karty. Pierwsza karta u nas wyszła cesarz. Bardzo pięknie, taki bardzo dobrze tutaj pokazany archetyp ojca, opiekuna, człowieka, na którym można polegać, takiego odpowiedzialnego, silnego mężczyzny. Królowa kielichów, dwójka kielichów, as buław. Taka żarówka tutaj się zapala, pięknie. Król buław, aktywny społecznie mężczyzna, który lubi wpływać na otoczenie, <laughs> lubi, żeby było tańczono pod jego muzykę. Zadaje rytmy. Szóstka mieczy. Czwórka buław. Pięknie pokazana. Pudełka. Czwórka buław często pokazuje nowe mieszkanie, zakup nieruchomości. Tutaj to właśnie tak konkretnie <laughs> zaznaczono te pudełka, rodzina, para. Ósemka mieczy. Oczy przymknięte, smutek, żal. Jakby człowiek jakby jest ograniczony, jest w jakimś środku tutaj, czy to autobus, czy to jest jakiś trolejbus. As mieczy. Bardzo pięknie tutaj pokazane. Tak, albo ten miecz jest jakby odwrócony, jakby koniec walki, albo wyłania się tylko jakby z wody, ponieważ woda to uczucia, emocje, a miecz to jakby myśli, jakby z emocji, z naszych przeżyć emocjonalnych rodzą się jakieś słowa, rodzą się nasze działania, nasze decyzje, nasze myśli też. Król kielichów, twórczy, taki wrażliwy mężczyzna, no i kieliszek tutaj <laughs> przy nim, oczywiście z jakimś drinkiem. Piątka buław.
No, taka tutaj gra. Kto wygra? Rycerz kielichów. Taki romantyczny obraz, fryzura. Tutaj bardzo fajne fryzury jeszcze w tym tarocie. Takie nowoczesne i w ogóle <laughs> różne style, każdy tak jakby wizerunek bardzo doskonale pokazany osoby. Pasie tutaj dziewczynki idą. Kochankowie. Tutaj kobieta bardziej wybiera, jakby został ostatni kroczek. Jeszcze troszeczkę zostało i Ci wybiorę. Już prawie Cię wybrałam. Szóstka denarów. Tutaj mi się podoba, że jeszcze są te jabłka. I w ogóle ten tarot taki też patriotyczny, jakby dużo takich oznak, co się kojarzy, mianowicie z Polską. Polska słynna ze swoich jabłek. I myślę, że ten tarot będzie fajnym prezentem, na przykład jeżeli macie przyjaciół, kto interesuje się tarotem, ale nie mieszka w Polsce bądź nie pochodzi z Polski. Dziesiątka kielichów, dziewiątka buław, tak, pozamykałam się na wszystkie zamki. Boję się wyjść. Wieża. Tutaj pokazane jakieś kataklizmy, coś tam, jakby jest ten piorun. Tak, i jest tam jakiś huragan, burza, wisielec, paź denarów, a tutaj chłopak u nas w denarach, siódemka denarów, sprawiedliwość, as denarów i znów taki nie pentakel, nie dolar, nie jakiś tam inny ekwiwalent, a normalnie złoty, polskie złoty. Ósemka, no nie, nie ósemka, przepraszam, tylko karta moc. Piątka denarów, paź buław, ósemka denarów, Trójka denarów, dwójka buław, trójka mieczy. Nie ma tych mieczy, nie ma tego serca, ale jasno o co chodzi. My widzimy smutek, żal, widzimy takie kropelki, tak, które przypominają łzy. Jasne o co chodzi. Ósemka buław. Zostało jeszcze troszeczkę podpisać i dostaniesz swoją paczkę. Czwórka mieczy. Fajnie pokazano tutaj przerwa w pracy. Czwórka denarów. Piątka mieczy. Kapłan. Dziesiątka buław. Bardzo fajnie pokazano. Osoba, która chce udźwignąć, dużo bierze na siebie, chce albo musi sama to wszystko robić. Chyba nazywają tak, jak człowiek nie chce cudzej pomocy, chce zrobić wszystko sam, Zosia Samosia. 8 kielichów. As kielichów. Królowa denarów. Głupiec. Rydwan. Odrodzenie. Trójka buław. Królowa mieczy. Bardzo fajnie pokazana. Pani lekarz albo weterynarz, specjalista. Król mieczy. Dziewiątka mieczy. Chowam się pod kołdrą. Boję się. Mag. Księżyc. Bardzo fajna tutaj, bardzo fajny pomysł. Tak, my widzimy dziecko, które podświetla, chce zobaczyć, co jest pod tym łóżkiem. Taki jakby ten, przekonać ten dziecięcy strach. Tak, kto nie miał tego strachu w dzieciństwie, że siedzi jakiś tam potwór pod łóżkiem. Tutaj pokazane pokonanie. Nic tam nie ma. Jestem w stanie spojrzeć na ten swój strach, zobaczyć go i upewnić się, że nie ma tam nic strasznego. Siódemka mieczy, Dziesiątka denarów, równowaga, szóstka kielichów, świat, dziewiątka kielichów, cesarzowa, kapłanka, koło fortuny, rycerz denarów, szóstka buław, proszę bardzo, Polska wygrała, królowa buław, dziesiątka mieczy, bardzo fajnie pokazane. Jakby człowiek spala jakieś swoje emocje, przeżycia, może jakąś swoją robotę, coś, w co włożył wysiłek, a teraz to już jest bez sensu. Jakby godzi się na to, że trzeba się tego pozbyć. Koniec. Jestem na to gotowy. Czwórka kielichów. Znów takie nowoczesne, teraźniejsze realia. Woli sobie posiedzieć w telefonie, niż mieć taką komunikację na żywo. Jest szansa porozmawiać, nawiązać jakiś kontakt, ale dziewczyna woli siedzieć w telefonie. To problem teraźniejszości. Nieraz ludzie mają życie wirtualne, sobie świetnie piszą, a w teraźniejszości, jakby w realności <laughs> mają trudności z tym, żeby budować komunikację, budować relacje. Siódemka kielichów, dziewiątka denarów, piątka kielichów, król denarów. Przepięknie. Plony, ogród, znów te jabłka. Człowiek najpierw posadził ten ogród, starał się, tak, zanim to wszystko wyrosło i teraz ma już takie dobre plony swojej pracy. Trójka kielichów, zobaczcie, jaka fajna. Takie tutaj koleżańskie <laughs> energie. Siódemka buław, nie zgadzam się, wystawiam swoje granice. Dwójka mieczy, wybór, gwiazda, rycerz buław, słońce, diabeł. No tak, świetnie też pokazano. Dam ci coś za darmo, ale wkręcisz się tak, że później już Trudno będzie ci z tego wyjść. No i też teraźniejsze realia. Bardzo dużo jest ludzi, mianowicie z uzależnieniami od różnych gier, od jakichś takich rzeczy, które teraz nam daje ta właśnie cywilizacja. Tak, śmierć, pustelnik, dwójka denarów, też pokazana bardzo fajnie. Teraźniejsze czasy, już kobieta ma swój najcenniejszy skarb i sobie jeszcze dorabia, pracuje na internecie. Rycerz mieczy. I ostatnia karta u nas paź kielichów. Taka dziewczyna tutaj i rybka <laughs> obok. Dobrze, i zrobimy teraz rozkład, w co nie powinniśmy wątpić. Co nie powinniśmy wątpić? Trzy opcje. Wybieracie. Numer 1. Nie wątp w swoje projekty, w swoje perspektywy zawodowe, szczególnie jeżeli chcesz coś otwierać bądź otworzyłeś na przykład własną działalność, jakiś swój własny projekt stworzyć. Jeżeli chcesz się nauczyć czegoś, nie wątp w takie możliwości i zdolności. Możesz bardzo szybko się uczyć, zacząć stosować na praktyce pewną wiedzę, pewne umiejętności. Może możesz mieć dodatkową na przykład pracę bądź dodatkowe źródło dochodu, a nawet poprzez internet, jak tutaj pokazane. Albo cokolwiek innego, co jest dodatkowe na przykład. To już umiesz albo możesz się szybko nauczyć i szybko zacząć na przykład zarabiać na czymś. No i oczywiście zdolności do pracy, do tworzenia własnych projektów. Może chodzi nawet o większe zarobki, o jakieś podwyżki, o dodatkowe źródła dochodów, więc nie powinnaś wątpić w swoje zdolności zawodowe i swoje zdolności do nauki. Numer 3. Nie powinnaś wątpić w to, że jesteś piękna.
Nie powinnaś wątpić w to, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, że możesz osiągać sukcesy, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, prowadzić własną działalność na przykład, awansować. I czuć się dobrze, nieważne jakie tam miejsce, tam, to też nie wszystkim potrzebne, tam nie wiadomo jakie robić awanse, stanowiska, nieważne, czuć się dobrze w tym miejscu, gdzie jesteś i tworzyć tam odpowiednią atmosferę. Nie wątp w to, że jesteś dobrą matką, jeżeli masz dzieci, bo to też nam nieraz tworzą takie warunki, że my zaczynamy w to wątpić, tak? Szczególnie kiedy już mamy dorosłe dzieci. Więc na pewno w to nie powinnaś wątpić. No i w to, że możesz być obfita we wszystkim, gdzie chcesz coś pomnożyć w swoim życiu, możesz to pomnożyć. Możesz sprawić tak, że ten obszar Twojego życia, gdzie Tobie na danym etapie czegoś brakuje, może być bardziej obfity. Może tam być rozkwit. I numer 3. No tutaj nie wątp w jakąś swoją rację, szczególnie jeżeli przechodzisz teraz jakieś podziały na przykład, jakieś sprawy sądowe na przykład, jeżeli tam chodzi o jakieś banki, odszkodowania, podziały, takiego typu rzeczy. Nie wątp też w swoje pomysły, bo bardzo możliwe, że masz tutaj jakieś niesamowite pomysły, które boisz się realizować. To mogą być pomysły i projekty intelektualne, twórcze. Jeżeli masz postanowienie też od czegoś się odciąć, nie wątp w to. To odcięcie dla Ciebie dobre. Albo jeżeli było na przykład zakończenie jakiejś relacji, albo nawet jeżeli był jakiś konflikt, znaczy to też było potrzebne. Nie wątp w to. Było tak trzeba. Napiszcie mi, czy z Wami rezonowały te przesłania. Bardzo dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.